Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Jesz ile chcesz dodatek.
Surf and turf.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy misję 2-3. Mamy tutaj do zdobycia na 3 gwiazdki 420 punktów. Dodatek oczywiście jest z Overcooked 2 rozgotowani. Kiedyś nagrywaliśmy dla Was ten dodatek. Może pamiętacie, może nie. Nie wiem, bo to było już 2 lata temu. Jak coś. Także kontynuujemy zabawę, moi drodzy. 420 punktów na 3 gwiazdki, malutko. Misja też jest bardzo prosta. Będziemy sobie gotować tutaj na basenie. Coś tu brakuje jeszcze?
Bułki.
Kurczę, zapomniałem o tych bułkach.
I tu, i tu. I od razu dwa steki.
Daj mi ten talerz jeden.
Nie. Ty sobie idź, skrój mi tam te steki.
Okej. Spoko.
Bo to nie ma sensu tak.
Czyli co, jedno wydaje ja, jedno ty?
Za chwilę znowu któryś z nas wleci i będzie buba.
Tam ci pokroiłem ser na zapas, żebyś miała.
Dzięki. Ja idę po talerz, bo nie mamy.
Tu jest jeszcze jeden. Dobra, mięso jest gotowe.
No to muszę zapitalać po niego. O matko. Jeden.
On jest pusty.
Drugi. Dobra, do tego drugiego idzie... Aha, jeszcze jeden stek i ananas.
Niech mięso daj mi, a nie.
Masz jeden i drugi.
Ananasy mamy jak coś.
Tak.
Chcesz jeszcze jednego?
Idę po talerz.
A nie, bo to z serem też idzie.
O Jezu, nie postawiłam. Dobra, niech będzie. O tak. I do wydania.
Jest gotowe?
Tak. Drugie też, tylko talerz sobie muszę przynieść.
Dam ci. No dobra, wybierz ten talerz. Tutaj brakuje co?
Talerza.
Okej.
Dam ci ten talerz, masz.
Dobra.
Będzie szybciej, tak? A ja mam jeszcze jeden talerz. Zdążę dojść dookoła? Nie zdążę.
Okej. Ja ci tu myję.
Dobra.
Mięso się w ogóle nic nie robi.
No nic, dlatego idź.
Jeden idzie czysty i jeden idzie z kapustą.
Daj mi jeszcze mięso. Daj mi jeszcze mięso.
Masz. Z kapustą i z serem. Tak, i jeden czysty, okej. Pamiętaj, żeby tu bułkę dać.
To już jest gotowe, nie?
Tak. A tutaj brakuje ten talerza. Idę po talerz.
Tu jest czyste.
Czysty. Wezmę i... A go wzięłam.
Cy.
No to weź już ty. Dobra, złapię go.
<laughs> Patrz na talerz, co się dzieje.
Capnęłam.
<laughs> Ej, dobre to było. Ej, trzeba to iść wydać, bo nam się czas kończy.
Tak, do wydania. Do wydania. Dobra, pomidor. I sałata. Jeszcze tego jednego wydajmy.
Pomidor i sałata, co ci brakuje?
Ser. Dobra, dwa talerze, pomidor, sałata, tyle.
A talerz?
Jezu, muszę polecieć.
Masz tam czysty, daj mi go.
Ale my potrzebujemy dwóch talerzy.
Tak mi położyłaś ten talerz, że ja na pewno tego burgera też wezmę. No i coś ty zrobiła.
No ale masz go przecież w łapie.
No ale nie mogę, bo jest ciężko, no rozumiesz?
Przed sekundą go miałeś w łapie.
Dobra, coś wydałem, ale... Masakra. Czyli, że takie proste było.
Jeszcze jeden był gotowy, no ale to już. No ta misja nie jest taka prosta przez tą taśmę, to tak jeździ. Ja nie wiem, co ty się tak obruszasz.
Dobra, walić to grunt, że mamy 3 gwiazdki. Z 700 może byśmy mieli, gdybyśmy tutaj wydali. No i dobra, misja 2-3 zaliczona. Kolejna misja będzie 2-4. Pstryczka szukaj. No i dobra, mamy to. Misja 2-4, 700 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki. Zmienimy sobie jeszcze kucharzy. Kim by tu zagrać? Masz jakąś propozycję?
Zupełnie nie.
A ja to myszką sobie zagram.
A ja E.T.
E.T.?
E.T.
Czego E.T.?
Był taki film kiedyś o takim robocie, o takim ufolutku trochę robocie.
Nie kojarzę. Mniejsza o to.
Wygląda podobnie.
Ej, co my tu robimy? <laughs> Okej, są miksery.
Tak. Dobra. Puszczam ci dwa razy jajo.
No to dawaj.
O Jezu, jak... A nie, ja ci mogę rzucić. Po co ja tak się... Dwa razy jajo.
No, rzuciłaś 2 razy jajo do jednego garnka.
Dobra, daj od nowa.
Geniuszu.
Dobra, będę rzucać inaczej.
Musimy to powtórzyć niestety.
Geniuszu, no przecież się zdarza do cholery jasnej.
Podnieciłeś się, czy jak?
Tutaj mi rzucaj, gdzie ja stoję, widzisz?
Rzucę ci tak, jak będzie mi fajnie. Byle nie w mikser. Będzie tak?
Mąka będzie.
Dobra, dwa razy miód, raz marchewka. Rzucaj mi. Tutaj na dole mi musisz dać.
Tak. Marchewka raz.
Tak, i dwa razy miód.
A gdzie jest miód? Okej, tutaj. Masz.
Dobra. Masz. Gdzie jest jeszcze jeden miód?
No nie wiem, tam gdzieś go szczeliła.
Nie mam, nie widzę.
No to ci rzuciłem dwa przecież.
Do marchewki jeszcze miód.
Ej, tu już jest gotowe.
Tak.
Masz.
Dobra. Co idzie w następnym? Z czekoladą i miodem. Daj mi czekoladę jedną. Miód znalazłam.
A, widzisz? Jednak się znalazł.
Miód. A, po co ja ci to odrzucam, jak ja ci to mogę tu skompletować?
Bierz miskę. No możesz. I miskę mi
Albo nie mogę ci skompletować. Masz, na górze ci tu puszczam.
Okej.
Nie mogę ci skompletować, bo ty wydajesz. Heheheszki.
Odrzucaj mi tam graty.
Masz na kolejne. Powiedz, jak będziesz gotowy tu przyjść po to.
Co tu jeszcze dorzucić mam?
No, miód.
Tutaj?
Tak.
No dawaj.
Masz do wydania.
Co ci tam rzucać następnego?
Tylko miód.
Szukam go. Masz dwa. I jedzie miska do ciebie.
Ok.
Następne mąkę tam mi rzucaj.
Dobra. Talerze masz od razu w mig.
I mi mąkę rzuci jajko.
Wiem. Masz. Gotowy?
No puszczaj, puszczaj. Miska się zrespi, nie?
Dobra. Tak.
Ej, tutaj jest, brakuje. Ej, a gdzie jest druga?
Nie, wszystko jest dobrze.
Gdzie jest druga miska?
Już się zrespiła.
Dobra.
Wrzuciłam ci wszystko.
Okej. Wszystko.
Tak.
No dobra.
Dobra, masz talerz.
Dawaj. Ej, ja brakuje. Tu chyba miód leży. Tu też miód?
Nie.
Okej.
A, tak.
No dawaj, dawaj.
Masz do wydania. Co idzie następne? Miód, czekolada. Daj mi miód, czekoladę.
Miód. Miód. Miskę ci daję i ci rzucam jeszcze czekoladę.
Tak.
Dobra.
Migiem. Masz ten miód? Jezu, prawie do kosza.
Miód, mąkę i jajko.
Czekolada, jajko, mąka.
Kurde, zaraz nam czasu odejmie pewnie.
Masz, gotowe, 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 leci do ciebie.
No kurde, patrz, no nie złapałem tego. Ja pierdzielę.
Masz talerze.
Nie wierzę w to, to jest jakaś porażka.
Bierzesz talerze?
Nie, nie biorę.
No to jeszcze raz, miód i marchewka.
Ale dałem dupy.
Troszkę. Miód i marchewka. A potem jeszcze miód i czekolada.
Te drugie.
A nie trzeba już więcej.
No.
Trzymaj. Te dwa zróbmy. A Jezu. Hop. Masz?
Co tu jeszcze brakuje?
Mąki.
Kurde, jak trafiłaś idealnie.
Próbowałam.
Wyszło ci.
Tak, to jedno jeszcze, żeby zdążyć zrobić. Szkoda, że tym rzucać nie można.
No nie. Powinno się udać.
Rób się, rób się. Masz talerz? Masz.
Mam i to dwa.
Dobra. I to będzie tak na styk biegnięcie, więc...
A, easy.
Dobra. Chociaż tyle. I akurat w jednym czasie nam odjęło i wydałeś.
Wiem, widziałem.
Nie fajnie.
Kurde, dobrze byśmy tu mieli punktów, gdybym te jedno żarcie mi nie spadło.
Ale i tak, no popatrz się ile mamy. Gdybyś tego teraz nie wydał. Mamy 60 w minus.
Brakowałoby. Dwa zamówienia nie dostarczyliśmy.
Mhm.
Tu coś 900 punktów może byśmy mieli.
Jakbyśmy się postarali, to pewnie tak.
Zobaczymy na podsumowaniu, ile do platyny brakowało.
Dużo. <laughs>
Zobaczymy. To była druga misja, nie?
Tak.
Okej. No i ukończyliśmy też tym samym drugi etap. Na 3 gwiazdki. Jedziemy do cebuli, moi drodzy.
Sala tronowa.
I będzie rozmowa z cebulą. Będziemy rozliczeni z gotowania teraz.
Ujeje, ujej.
Jehehoj, johohoj. Właśnie tak cebula zawsze gada. Posłuchajcie sobie, widzowie.
Miło was znów widzieć. Nie patrzcie na mnie. Poprosiłem Kevina, aby nasmarował mi plecy, ale się nie przyłożył. Przez to od tyłu wyglądam bardziej jak rzodkiewka niż cebula. Cóż to dla mnie macie? Rada będzie zachwycona. W takim tempie wrócę do domu, zanim zejdzie mi czerwona opalenizna. Jeszcze jeden wypad powinien wystarczyć. Kucharze moi, pędźcie więc i przynieście mi kolejne skarby dla podniebienia.
No, czyli wychodzi na to, że jeszcze mamy do rozegrania, panie i panowie, jeden etap, czyli trzeci. No i później jeszcze tylko Kevin do rozegrania będzie i kolejny tutaj dodatek pęknie. Surf and Turf?
Surf and Turf.
Surf and Turf, dokładnie. No i zobaczmy, co nas tutaj teraz czeka. Misja 3.1. Oczywiście sobie ją rozegramy w kolejnym odcinku z Overcooka, a tymczasem my się z Wami żegnamy i do zobaczenia. Cześć!
Pa!